W Narodowym Muzeum Sztuki w Budapeszcie otwarta została wystawa wrocławskiej artystki Natalii Lach-Lachowicz. Zajmuje się fotografią, malarstwem, rysunkiem i sztuką wideo, a jej twórczość już dawno weszła do kanonu historii sztuki.
Wystawa w Budapeszcie jest pierwszym tak dużym przekrojowym pokazem twórczości artystki, od wczesnych prac aż po te z lat ostatnich. Na wystawie zaprezentowano około 50 prac, w tym prace wielkoformatowe, instalacje i filmy podsumowujące całą dotychczasową twórczość artystki.
Talán kevesen ismerik őt itt, inkább az idősebb korosztály ismeri a munkásságát, hiszen ha jól emlékszem, a Műcsarnokban ez Budapest legnagyobb kortárs kiállító terme.
Jest to ważna wystawa, tym bardziej, że tego typu awangarda, silna, agresywna, a zarazem liryczna, jest rzadko prezentowana na Węgrzech. Natalii LL udało się stworzyć charakterystyczny, niezwykle sugestywny i ekscentryczny wizerunek artystyczny, który silnie odwołuje się do konkretnego człowieka.
Moja wystawa nazywa się Opus Magnum, czyli dzieła wielkie albo dzieła wszystkie. Cieszę się, że zaistniają w tym muzeum, dlatego że on jest bardzo piękny, nobilituje.
Wystawę zorganizowali Festiwal Artystyczny Ośrodka Kultury i Sztuki we Wrocławiu oraz Műcsarnok Kunsthalle w Budapeszcie.
Już od kilkunastu lat Ośrodek Kultury i Sztuki we Wrocławiu, który jest samorządową instytucją kultury województwa dolnośląskiego, współpracuje z regionami Europy, z innymi państwami. Szczególna współpraca w dziedzinie plastyki jest z krajami Grupy Wyszehradzkiej, a ta najlepsza z Węgrami.
To, co się w ostatnim czasie działo na Węgrzech, czy wystawa Sztuka na Jeziorze, którą również zorganizowaliśmy w dużej części dzięki pomocy Wrocławia, i dzisiejsza wystawa, to jest naprawdę bardzo ciekawy projekt, który przybliży węgierskim odbiorcom zupełnie inny obraz polskiej sztuki.
Wystawa w Budapeszcie potrwa do 18 marca.